Siema wszystkim. Za 15 ósma, dziś jest 14 październik. Po dwóch dniach deszczu. W końcu rano mamy słoneczko, od razu przyjechałem z Wyszkowa do siebie na drogę do gołębi, żeby je poganiać. Wczoraj nie były ganiane, przedwczoraj były. Ostatnio mają dużo siły, dużo energii. Tu jest jeden gołębnik. Dzisiaj będzie troszkę sprzątania może. Na pewno na górze na strychu będę przygotowywał dla Deresi miejsce. I tam je wrzucę do rozpłodu, niech sobie siedzą. Jest ich 10 sztuk, potem pewnie nagram je. A dziś za chwilę zobaczymy, jak te się sprawują. Tu jest gołębnik numer 2. Jest większość młodych. Ta brązowa samiczka przyleciała do mnie kiedyś. Miedziana, fajna taka. O, bocianka jeszcze została też. No dobra, wyganiamy to i góra zaraz. Ciekawe, gdzie będą szły. A jak pójdą tam, to na Darka. A jak pójdą tam, to na Marcina. A tamto już sami weterani mieszkają, to oni już nie ganiają tak. A z tyłu do Łukasza i do Adama, ale to ich nie ma dzisiaj chyba. Bo to jest środa. Pracują. Ciekawe, czy mają tej energii co ostatnio, czy nie. Oho, kota już słychać. Kierunek na Marcina. U Marcina ktoś może być. Czyli ściny dzisiaj mogą być, jak oczywiście nie będzie padało. Będzie ścina. Chyba wrócił Adam. No i już pięknie odchodzą, tak po kółeczku, po kółeczku. Coś się wraca.
Od razu ścina będzie. Jest za wcześnie, żeby gwizdać. Jeszcze ludziska śpią. O, już parę sztuk do mnie wpadło. Marcina, zajebiście. O, już się wyrwały. <laughs> Kubka. Rześkie powietrze z 8 stopni. No dobra, czekamy teraz po tym wszystkim, bo one będą się tu miąchać. Ostatnio w niedzielę, proszę Państwa, wyrobiły 2,5 godziny. Także musiałem się trochę naczekać. Mam nadzieję, że dziś tak długo nie będą latały, bo mam dużo sprzątania. No i czekamy. Coś te Marcina słabo dziś. Zjeżdżają. No i w taki sposób mi wyłapał krymki. Krymki, jak wiadomo, lubią dołem. Jak jeden lot. Gdzie one są? Wróciły się nad gołębnik i znowu. Kółeczko, kółeczko. Dobrze, słońce się schowało, bo to jest taka pora na odejścia, że tak powiem. No i coś mi się ręka trzęsie tu. No, są kawałek teraz już. Jak oddalę, to ich nie widać. Tu druga część Marcina, to tyle jest u mnie. Tyle lata nad gołębnikiem.
No dobra, trzeba czekać, bo to Marcina się urywają, bardzo dużo mnie zostało. Ale nimi to rządzi. Zostanie 20 Marcina, to nimi rządzi wszystkimi, zobaczcie. No. Jedna kubka odskoczyła. Teraz druga. Sklepują. Chodzą nad jego dachem, także <clears throat> widzą gołębie. O tu te. I się urywają, ale oczywiście zawsze coś tam dołem tych moich też tu zostaje. No ciekawe, czy znowu <laughs> będzie lanie. Ja tu jestem między młotem a kowadłem, tu za plecami ruszył Darek. Jakoś więcej niż zawsze. No ciekawe, ciekawe. Ale poszło. <laughs> Teraz to im całkiem się... O! Lecą, lecą, lecą. Zaparowano trochę chyba. Idą, idą, idą. Ale nad Marcinem cały czas, no. 15 sztuk nimi rządzi. No bo więcej tam nie ma. Zobaczcie, co się dzieje, jak się ciągną przez nie. Masz ten jeszcze. No, może teraz. Tu Darka jakoś się rozpieprzyły strasznie. O, zobacz. Jak poszło, kurwa. Jeszcze coś wyrwały z moich na pewno. Chaos.
O, sąsiada po dachu. Poszło coś. Nie wiem, czy bocianka do niego nie usiadła, ale znowu góra i zobaczcie, te chodzą i chodzą. Nie wiem, ile czasu już latają, ale z pół godziny to na pewno. Filmik już ma 10 minut. No może teraz. Nie ma pawia na dosiad. <laughs> Kurwa. Nie nagrałem, jak usiadł, bo byście się... Bo ja byłem normalnie cały roztrzęsiony. Znowu budę przeszły. Ale tym razem sąsiad ukarany P. Chociaż jednego. Tego w paski, trzeba tego, jak on się nazywa. Pantosza. Nic więcej chyba. Jeden bocian jest. Nie wiem, czy mi bocianki stary nie złapał.